Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy od obrazu Michy Darki <clears throat> przed moim przyjściem. Którą przygotowałam przed moim przyjściem. To są trawokulki, rozmoczone jej paszka i dużo sieczki, no i buraczek. Darka jest, powiem tak, niecierpliwie się podczas dłuższej pielęgnacji. Nie wiem, czy to można nazwać klasycznym odsadzaniem, ale ostatnio uwiąz specjalny dla koni odsadzających się skończył w ten sposób. O, tak jak widać. Został karabinczyk. Nie wiem, kto wymyślił, żeby te uwiązy były dla koni odsadzających się. Może też Darka nie jest takim klasycznym odsadaczem, bo ona po prostu zrywa te uwiązy i <clears throat> zrywa te uwiązy i zostaje w miejscu. Natomiast dzisiaj zaczynamy od takiego fajnego gadżetu, który też nam już się sprawdzał. O, spadł. To jest takie kółko. Pokażę Wam potem, jak się przekłada przez to uwiąz. Tutaj jest też zestaw do montowania. I zaraz, zaraz Wam pokażę. Ha, ha, ha. O. O tak, w ten sposób. Wszystko mi leci. O, jest. Jest karabinczyk. I to montujemy w ten sposób, że tak. No. Będzie to trudne jedną ręką, ale damy radę. Hop. Mamy tutaj z jednej strony. I montujemy. Montujemy. O. I wisi. Wisi, tak jak widać. Hop. A, tutaj widzicie, że zmroziło trochę u nas. W tej chwili jest plus 3, więc nie ma tragedii, ale ta gruda na ziemi jest. Darka, chodź tutaj, kochanie. Chodź, Dareczka. Kobyły zachwycone. Oczywiście przy pełnej misie siana. Darka stęskniona, bo przez święta mnie nie było, bo byłam u rodziców. O, idzie. Gwiazdeczka moja. Chodź, Dareczka, chodź. Chodź, chodź, chodź. No. I mówię, przy takiej pogodzie ja się zawsze cieszę, jak jest trochę zmrozi, bo pomimo tego, że im jest tutaj ciężko na padoku chodzić, to jednak te strzałki są w lepszej kondycji. O, chodź skarbie, chodź. Tak, przeszłaś pięknie. Dobra, słuchajcie, na razie kończę, bo tutaj o, kończymy ujęciem szczęśliwych koni. Na razie wam to pokazuję. Czy uda mi się to jedną ręką zrobić? Natomiast słuchajcie, to jest z tą szeklą. To odkładamy.
Przerzucamy, przerzucamy, przerzucamy. Robimy tutaj coś takiego, taką pętelkę. I ten języczek pomiędzy te pętle wsadzamy i zaciągamy. Także mamy konia. To wiadomo, że jak ona się odsadzi, to trochę poluzuje, natomiast mamy więcej czasu na reakcję. I przede wszystkim no, nie tracimy uwiązu. Mówię u Darki, niestety jest to notoryczne, że ona po prostu nie szanuje tych uwiązów. To nawet nie chodzi o to, że ona ucieka, tak? Ona po prostu zrywa uwiązy i mówi, a ja już nie będę tutaj stała, będę sobie stała, ale bez uwiązu. Więc nie wiem, czy to jest klasyczne odsadzanie, po prostu tego nie lubi. Jak widać, buraczków na razie nie wcina. Zobaczymy, co będzie dalej.